Po raz czwarty ruszyła Tarnowska Wiosna Jazzowa i jako pierwszy na scenie pojawił się zespół Harmonia Garden z Węgier, który łączy muzykę francuską, węgierską, cygańską i żydowską. Zespół powstał w dwa tysiące szóstym roku, założony przez początkowo pięciu muzyków. W ostatnich latach do zespołu dołączył skrzypek oraz śpiewaczka Edina Schirtes, pseudonim Wiewiórka. Czwarta Tarnowska Wiosna Jazzowa była też doskonałą okazją do świętowania pięćdziesiątych urodzin Jazz Band Ball Orchestra, grających tradycyjny jazz. W te pół wieku zespół zjeździł całą masę krajowych i zagranicznych festiwali, wracając z niejedną nagrodą. Na scenie Tarnowskiego Teatru gościnnie pojawili się także Leszek Żądło, saksofonista, flecista i kompozytor jazzowy oraz Zbigniew Wodecki, doskonale znany piosenkarz, muzyk i kompozytor.
Ja w ogóle skąd ja tu jestem, bo ja w ogóle jestem muzykiem. Tylko minąłem się z powołaniem. Więc w latach pięćdziesiątych odbyła się premiera w Stanach Zjednoczonych, nie wszyscy Państwo może wiedzą, filmu takiego Kapitan Carey. Film, muzyka z tego filmu została nagrodzona Oscarem, w związku z czym dopisano do, do niej tekst, zaśpiewał Nat King Cole. I tak powstał wspaniały standard, który ma sześćdziesiąt dwa lata już. Mona Lisa. Wojtek Mona Lisa, Mona Lisa, man of my dream. You're so like a lady with the mystic smile.
Is it only 'cause you're lonely they are playing? For that Mona Lisa's precious and your smile, do you smile to tempt a lover, Mona Lisa? Or is this your way to hide a broken heart? Many dreams have been brought to your doorstep. They just lie there and they lie there. Are you warm? Are you real, Mona Lisa? I just go the lonely, lovely walk of far. Do you smile to tempt a lover, Mona Lisa? Or is this your way to hide broken heart? Many dreams have been brought to your doorstep. They just lie there and they die there. Are you warm? Are you real, Mona Lisa? I just can go the lonely, lovely walk of far. Mona Lisa, Mona Lisa.
Zbyszek Wodecki.